Pokazy akrobatów na linach. Proszę popatrzeć. O, o, jak się obracają. Na takim wysokim słupie zjeżdżają coraz niżej w dół. To trzeba mieć odwagę. I to są zawieszeni za nogę. Głową w dół. To jest wyczyn. Ależ, ależ. To jest przed Muzeum Archeologicznym w Meksyku. Tacy cyrkowcy sobie ćwiczą, akrobaci. Coraz niżej zjeżdżają, a byli na wysokości oż tam wysoko. Tam zjeżdżają coraz niżej i proszę popatrz, co za wyczyny akrobatyczne. A tutaj taki w przebraniu chodzi też pan i muzyka orientalna, meksykańska i mają swoje ubrania, takie całe. O. No, dla publiczności, która wyszła z muzeum, niewątpliwie ciekawa atrakcja. Jak ptak, jak ptak rozpostarł ręce, jak ptak wiruje. Bardzo ładnie, bardzo ładnie wiruje. O, całkiem nisko. I to tak nisko zawieszony na nogę, za nogę. Aha. Piękne, akrobatyczne wyczyny. No tak.